Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Witamy się dzisiaj po weekendowo. Po weekendowo, słuchajcie, Halloween, po Halloween. Słodycze, nazbierana miska i dwa wiadra. I część już zjedzona. Także Halloween już właśnie za nami. My zaczynamy teraz nowy tydzień i słuchajcie, dla nas jest to też tydzień taki krótszy, <laughs> dlatego że już w połowie tygodnia wylatujemy w odwiedziny i pozwiedzać do Anglii. Także zaczynamy trochę takie przygotowania. Nie wiem, tutaj już właśnie stoi też walizka, dlatego że tą walizkę rejestrowaną, ten bagaż rejestrowany, tą walizkę bierzemy od moich rodziców. Ja mam walizkę taką, ale ona jest jeszcze większa. Także bierzemy tą. No i właśnie będziemy się przygotowywać. Mam dużo myśli w głowie, nie wiem co wiecie, co zabrać, bo jednak jest to już okres taki zimowy, to te rzeczy są grubsze, muszę powymyślać po prostu dla każdego z nas jakieś stylówki na każdy dzień. Nie wiem tak na 100%, co nam się uda tam zwiedzić. My będziemy w okolicach Oksfordu. Na pewno chciałabym coś związanego z Harry'ego Potterem zwiedzić. Także zobaczymy. Oczywiście zabieram ze sobą aparat. Mam w planie wszystko nagrywać. Wracam, słuchajcie, do Anglii po latach 14. Po 14 latach wracam do Anglii. Na pewno odwiedzę też miejscowość, w której kiedyś mieszkałam. To myślę, że będzie dla mnie sentymentalna podróż, chociaż podejrzewam, że przez te 14 lat bardzo dużo się tam zmieniło. No ale tak, trochę nie mogę się doczekać. Trochę się stresuję, trochę się boję. Jednak Anglia też ogólnie zmieniła się na przestrzeni tych lat. Kiedyś tam było troszeczkę inaczej. Mam wrażenie, że bezpieczniej niż jest teraz. Dlatego zobaczymy. A dziś zejdźmy do dziś. Dziś już jest teraz po godzinie 10. Ja zawiozłam Alana do szkoły i zajechałam standardowo po małe zakupy do Biedronki. Dzisiaj na obiad mamy tak. Pozostałości, takie jakieś gołąbki, sałatka jarzynowa, bo dla mnie to jest smak zawsze na Wszystkich Świętych. Moja mama zawsze to robiła. Zawsze były gołąbki, sałatka jarzynowa i bardzo często były też sznycle, ale w tym roku nie było sznycli. Także jeszcze mamy trochę tamtych rzeczy i do tego dorobię chyba kurczaka po prostu z ryżem, bo też już dawno nie jadłam, a ja bardzo ogólnie lubię. Zaraz biorę się za śniadanie. Trochę już mi się tutaj udało ogarnąć. Puściłam zmywarkę, puściłam pralkę, żeby się właśnie ogarniać. Nie będę kupowała tak jakoś, wiecie, więcej, bo tak w sumie to dzisiaj i jeszcze jutro, a później już w połowie dnia będziemy wybywać po prostu. Także zobaczymy i do następnego wejścia.
Słuchajcie, w ruch poszedł też mój robot sprzątający. Ja dostaję od Was pytania a propos tego robota, o firmę i tak dalej. Tych robotów jest, powiem Wam, tak naprawdę dużo. One wszystkie są do siebie podobne, także myślę, że firma nie jest tutaj jakoś bardzo istotna. Chodzi o samego tego robota, o jego w ogóle te funkcje, o to, że on sam pobiera wodę, opróżnia też kurz, jeżeli włączacie sam odkurzacz. Teraz mam obecnie włączony na odkurzanie i jednoczesne mopowanie. Bardzo fajnie nam się on sprawdza. Ja powiem Wam tak, ja tutaj w domu mam tak, mam tego robota samosprzątającego, mam odkurzacz pionowy, mam oczywiście kilka odkurzaczy też takich tradycyjnych na kablu. Mam też ten odkurzacz Redkey, który i myje też i odkurza. I ja Wam powiem moje spostrzeżenia, że każdy tak naprawdę się przydaje. Może teraz, kiedy już mam ten stojący odkurzacz, który sam to robi, mniej korzystam z tego Redkeya. Wcześniej korzystałam z niego więcej, dlatego że on jednocześnie też jeszcze odkurzał właśnie i mył te powierzchnie, ale nie wyobrażam sobie też funkcjonowania bez odkurzacza pionowego. Ja powiem Wam, że z odkurzacza takiego na kabel nie pamiętam, kiedy bym ostatni raz odkurzała, ale on mi się przydaje. Jak potrzebuję, wiecie, w kominku poodkurzać, czy poodkurzać, nie wiem, na listwach i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy on mi się przydaje, ma też dużo lepszą moc, dlatego że mój odkurzacz pionowy to nie jest jakiś, wiecie, drogi odkurzacz. Ja go pamiętam, kupiłam wtedy za, nie wiem, 2-3 stówy z Hoffen, to jest ta marka, która też sprzedaje w Biedronce. Ja nie kupowałam tego w Biedronce, zamawiałam przez internet i mam go, słuchajcie, już tyle lat, ile tutaj mieszkam, czyli te 4 lata i jestem z niego bardzo zadowolona. On mi służy do takiego bardziej odkurzania doraźnego, ja nim raczej nie odkurzam całego mieszkania, tylko jak potrzebuję, nie wiem, jak coś się rozsypie, po jedzeniu czasami tutaj. Chociaż też odkąd jest teraz ten robot, on robi to sam, dlatego że ja mogę zaznaczyć tylko odkurzanie strefowe, zaznaczam sobie strefę, gdzie on ma iść i poodkurzać i on to po prostu robi, już nie zawsze muszę wyciągać tego właśnie. Także dla mnie akurat teraz ten robot samosprzątający i ten odkurzacz pionowy są w takim najbardziej użytkowe. O, po prostu używam ich najbardziej, ale dopóki nie miałam tego, to też ten właśnie Redkey bardzo mi służył. Ja poprzedni miałam ten iRobot Roomba Combo, który też mopował, <clears throat> no ale wiadomo, on już miał też jakieś swoje lata, tam aplikacja nie była tak dobra, jak teraz jest w tych robotach. Ogólnie tamten swój robot, jeżeli chcecie sobie kupić na spróbowanie, czy będzie Wam w ogóle coś takiego odpowiadało, ja mam go wystawionego za kilka stówek na swoim Vinted lub możecie też napisać do mnie prywatnie, jeżeli jesteście zainteresowane odkupieniem tamtego mojego iRobota.
Rumby. A ja sobie właśnie teraz piję kawkę. Tak jak mówiłam wcześniej, pralka, zmywarka wstawiona, robot sobie sprząta. W dzisiejszych czasach jest dużo, dużo ułatwień właśnie. Maszyna do mycia okien i życie jest łatwiejsze, nie? No i cześć. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy dzień naszego wylotu. Ja od rana się szykuję, pakuję. Teraz jestem już chyba, że tak powiem, kończę. Czekajcie. No i właśnie czekam, aż Adrian przywiezie chłopaków. Właśnie jedzie już z Aleksem do domu. Chłopaków też już spakowałam. Został tylko Adrian, który się musi spakować. No i będziemy wyjeżdżać. Ja tak pokazuję się tylko tutaj, bo jeszcze nie jestem ubrana, bo już się, wiecie, wykąpałam, popsikałam i nie chcę się brudzić. Ale tutaj jest duża torba spakowana. Małe też nasze są już zapakowane. Na szczęście nie musiałam ich tak upychać. Bardzo się bałam, jak się pomieścimy, no dlatego, że jest to sezon, kiedy są bluzy, kiedy są swetry. No i zawsze mam taką grubą logistykę, że potrzebuję takiego skupienia, żeby przemyśleć każdy aspekt, że do tego będzie potrzebne mi to, do tego to, do tego to. No i dzieciom, bo tak, no trzy osoby zawsze muszę spakować. Także mam nadzieję, jeszcze będę teraz siedziała i myślała, może też jak oni przyjadą, to jeszcze mi coś podpowiedzą. Zobaczymy. Pomachaj.
Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w tym vlogu. Po dłuższej mojej przerwie od nagrywania. My wróciliśmy, słuchajcie, już z Anglii. No i ja niestety nie nagrywałam dużo w tej Anglii. Powiem Wam, że nawet nie wiedziałam, co ja mam tam nagrywać. Tak naprawdę wydawało mi się, że tam nie ma nic takiego do pokazywania. To jest po pierwsze, bo mogłabym to nagrywać jeszcze telefonem. Po drugie, no jednak ta moja mała torebka, ja nie miałam gdzie brać aparatu ze sobą. Także raz go tylko wzięłam chyba do Oksfordu, w kieszeń i to tyle. I później już stwierdziłam, że nie będę go nosiła, bo właściwie to tam nie ma za bardzo co pokazywać w tej Anglii. Pogadam trochę Wam teraz o tej Anglii. Zaraz przyniosę w ogóle zakupy. Zakupy niespożywcze. Byłam dzisiaj w Rosku, w Sinsayu. Byłam też, słuchajcie, w Lumpie, kupiłam fajne ciuchy, ale to nie będę Wam może, nie wiem, jak będziecie chciały, żebym czasami Wam robiła też taki haul z lumpa, to dajcie znać, bo udało mi się kupić kilka fajnych rzeczy. Kilka fajnych rzeczy mi się udało kupić głównie dla Alana, jeansów, ale też w ogóle są teraz przebrania, kostiumy, wiecie, i taki traf, że akurat dla Aleksa udało mi się kupić strój właśnie żółwie ninja w lumpie, także fajnie. Rzeczy już poleciały do prania. Także zaraz Wam przyniosę. W ogóle w Sinsayu są teraz tyle jest wyprzedaży. Ja praktycznie wszystko, co kupiłam, to kupiłam z wyprzedaży. Także Wam pokażę zaraz. A jeżeli chodzi o Anglię, my byliśmy tam, słuchajcie, na 5 dni. I wyobraźcie sobie w ogóle przez cały ten pobyt, akurat jak dolecieliśmy, ja miałam te kobiece dni, także no ja przez ten pierwszy dzień szczególnie jestem taka trochę nie do życia. I dlatego właśnie ten pierwszy dzień, kiedy pojechaliśmy do tego Oksfordu, ja byłam po prostu wykończona. W ogóle przygotowałam się też, wiecie, że no jest zimno. Pobrałam nam ciepłe rzeczy, pobrałam no, kurtki, czapki, wszystko. Tam było dużo, dużo cieplej. My w ogóle byliśmy niedaleko Londynu, granicy tutaj Oxford, Londyn, High Wycombe, dlatego że High Wycombe to było moje miasto, w którym ja kiedyś tam mieszkałam. Ja w Anglii mieszkałam 14 lat temu. Dlatego dla mnie to była też taka podróż właśnie do przeszłości. Chociaż wiecie, no mam rodzinę w Anglii, tak, znajomych, także gdzieś tam widzę po zdjęciach, jak to teraz tam wygląda i tak dalej. Trochę powiem Wam, że się obawiałam lecieć tam, bo jednak dużo się tam zmieniło. Wydaje mi się, że Londyn zrobił się dużo bardziej niebezpieczny. My do Londynu w ogóle nie pojechaliśmy.
No i tak, pierwszego dnia w ogóle no przylecieliśmy, to było już późno, no to tylko już tam siedzieliśmy najpierw polecieliśmy do mojego wujka, u niego siedzieliśmy. Na drugi dzień pojechaliśmy właśnie do Oksfordu, połazić po Oksfordzie. Ja już w Oksfordzie, my wtedy też już kiedyś byliśmy już i w Oksfordzie, i w Windsorze byliśmy, tak? Teraz też pojechaliśmy, że tak powiem, z dziećmi do tego Oksfordu na zasadzie pokazać, że o tutaj były nagrywane na przykład sceny Harry'ego Pottera, te, wiecie, jak są na podwórku przed szkołą, no to tam właśnie w tych też po prostu na trawie, o tam, nie? Między budynkami. Tak pochodziliśmy. Nie udało nam się, co nie jest w ogóle dziwne, pójść do tego studia Warner Bros., gdzie nagrywano Harry'ego Pottera w Londynie. No bo tam, wiecie, terminy na styczeń dopiero. Także kiedyś jeszcze właśnie stwierdziliśmy, dlatego że zostawiamy też Londyn, że wybierzemy się właśnie typowo na... Ale myślę, że też chciałabym, żeby było ta może za rok jesień, ale w październiku, przed Halloween, żeby może tam pojechać na Halloween. Bo jest tam na pewno tak fajnie i klimatycznie. I wtedy sobie już wcześniej zarezerwować te bilety do tego studia Harry'ego Pottera i wtedy zrobić ten w ogóle Londyn. No. I wtedy byśmy może byli u mojego teścia, bo on ma w sumie bliżej do właśnie Londynu. Także to pierwszy dzień zwiedziliśmy ten Oxford. W kolejny dzień właśnie nie wiedzieliśmy, co mamy robić, bo mieliśmy zaplanowane na ten dzień właśnie ten Londyn. No i tak na szybko wymyśliliśmy ten właśnie Windsor. Też w sumie było tam spoko. Powiem Wam, że w ogóle tam było bardzo, bardzo ciepło dla mnie w Anglii, że ja musiałam iść, jak byłam po prostu na przykład w takiej bluzie i na to płaszcz, to po prostu było mi mega gorąco, gdzie raczej z reguły mi jest częściej zimno niż ciepło, że musiałam pójść i kupić sobie po prostu koszulkę na krótki rękaw i nawet wyobraźcie sobie, że tam chodziłam w tej koszulce na krótki rękaw na dworze, to jest... Wow. Na początku patrzyłam sama na tych ludzi i na mojego, i właśnie ten mój, to jest mój wujek Artur, który przyjechał po nas w krótkiej koszulce, to wiecie, dla mnie to było wow. Ja tu jestem, wiecie, w kurtce, dzieciaki w czapkach, a oni w krótkich koszulkach, no ale teraz rozumiem, że było tam dużo, dużo cieplej. Także kolejny dzień to był Windsor, też z dzieciakami, tam sobie już połaziliśmy dłużej, w ogóle tam nawet już trochę połaziliśmy po sklepach. <clears throat> I na kolejny dzień z rana, już po śniadaniu, pojechaliśmy właśnie do mojego teścia z dzieciakami. Najpierw to było rano, także mieliśmy tam cały dzień właśnie w tym High Wycombe. To było miasto, tak jak mówię, w którym kiedyś mieszkaliśmy my. Mieszkaliśmy tam tylko 2 lata właściwie, ale ja się tam bardzo przywiązałam, dlatego że byłam, wiecie, tam młoda, tak młode osoby bardziej doświadczają, uważam, życia w mieście, wszędzie na pieszo, znałam dużo miejscówek, tam mieliśmy swoje miejscówki ze znajomymi. No ja bardzo dobrze wspominam ten czas, powiem Wam szczerze.
No i co? No najpierw połaziliśmy po sklepach razem, potem zostawiliśmy chłopaków właśnie z teściem i wzięliśmy samochód i sami pojeździliśmy po tych naszych, bo High Wycombe jest ogólnie takie bardzo rozległe na terenie, nie? Że jego jest tu, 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 jeszcze jechać trzeba tam. Także wzięliśmy samochód, pojeździliśmy po tych takich naszych miejscówkach. Ja Wam tutaj powrzucałam już na początku właśnie jakieś krótkie urywki, zdjęcia z tego wyjazdu, gdzie tak naprawdę mówię, nie robiłam tego dużo, bo tak patrząc na coś, myślę, Boże, no czego tu robić zdjęcie? No wiecie, no Anglia jest takim specyficznym miejscem. Myślę, że nie wróciłabym tam ze względu na warunki mieszkaniowe, te domy, to jak to tam wygląda wszystko, jaka jest tego jakość, to myślę, że nie. Może takie, wiecie, gdzieś tam nowe, kupione od dewelopera, to trochę inaczej, ale nie jest takich dużo. Ogólnie Polacy i tak żyją w dużo lepszych, uważam, warunkach, bo sami sobie coś tam zrobią w tym domu i inaczej to urządzą. Ale mimo wszystko jestem już przyzwyczajona, wiecie, do takich tutaj standardów, do tej higieny tutaj. Także to już chyba by było nie dla mnie, już za bardzo jestem przyzwyczajona do wygody, o tak bym powiedziała, nie? No i co? I tam byliśmy potem cały dzień w tym High Wycombe właśnie, pojeździliśmy sobie po naszych miejscach, na koniec poszliśmy do Edenu, czyli do tej galerii. Poszłam zobaczyć w miejsce, gdzie pracowałam kupę czasu, uwielbiałam też tak naprawdę to miejsce, teraz z perspektywy czasu mówię, że uwielbiałam to miejsce, bo wtedy może tak do tego nie podchodziłam, ale no jest to dla mnie po prostu worek wspomnień i bardzo fajnie było to zobaczyć, ale może właśnie te 5 dni mi tam wystarczyło, żeby tam być. Połaziliśmy chwilę po sklepach. Niestety nie mogłam dużo pokupować, bo już lecąc w pierwszą stronę mieliśmy na full bagażu. No z tym, że też mieliśmy coś, wiecie, w prezencie dla właśnie tego mojego wujka i coś tam się zwolniło, także właściwie kupiłam dla każdego po komplecie piżamy. Oprócz męża on sobie coś innego kupił, nie wiem, chyba bluzę i chłopakom po piżamie właśnie chyba tylko kupiłam, niestety. Wiem, że na przykład właśnie kolejnym razem musiałabym to zrobić tak, żeby zostawić przynajmniej z połowę miejsca w torbie, żeby móc sobie coś tam może pokupować. Chociaż powiem Wam szczerze tak, czy tam są jakieś mega ceny? Kiedyś tak mi się wydawało, że Primark ma fajne ceny. No teraz mamy Primark już w Polsce. Fakt, że ja Primarku jak gdyby no nie mam tutaj nigdzie w pobliżu, ale cenowo Pepco myślę, że też i jakościowo jest bardzo, bardzo podobne. I co? Aha, potem na drugi dzień rano wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie. Teściu zawiózł nas na lotnisko, przylecieliśmy do Polski. W Polsce już było znowu tak samo zimno, tam było mi cały czas ciepło, tu przylecieliśmy, było mi już znowu zimno, także wszystko wróciło do normy. Wszystko wróciło do normy. Fajnie, bo mieliśmy jeszcze teraz te tutaj 2 dni wolnego, bo był ten 11 listopada.
Ale i tak dzisiaj rano nie mogłam wstać, nie mogłam dojść do siebie w ogóle, otworzyć oczy i wstać z łóżka. Także i tak dobrze, że mieliśmy jeszcze te 2 dni właśnie na dojście do siebie. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to mogłyście właśnie widzieć, że byliśmy w kinie na filmie Uwierz w Mikołaja 2. Ja oglądałam jedynkę, bardzo mi tak, wiecie, przypadła do gustu, nie że jakaś super ekstra wow i w ogóle, ale taka właśnie fajna, uważam, rodzinna. My byliśmy z dziećmi oczywiście i naszym dzieciom się bardzo podobało. Taki sobie zrobiliśmy właśnie wieczór kinowy. A na drugi dzień był 11 listopada i ja im włączyłam właśnie na Netflixie pierwszą część, bo oni nie oglądali i też mi się bardzo spodobała pierwsza część. No i pojechaliśmy, moi rodzice nas zaprosili do Swałowa na Pomorzu. Na Świętego Marcina, najlepsza pomorska gęsina. Na gęsinę, tam to w ogóle takie olbrzymie przedsięwzięcie, tak dużo ludzi w tym Swałowie. Całe to Swałowo to praktycznie jedno wielkie muzeum, w sensie każdy dom to praktycznie jakieś inne muzeum. Także jeżeli interesują Was takie regionalne klimaty, to sprawdźcie, bo powiem Wam, że widziałam po rejestracjach, że naprawdę zjeżdżają ludzie prawie z całej Polski, z różnych naprawdę regionów, zjeżdżają tam na tą właśnie gęsinę, do tego Swałowa. A teraz idę po torby, pokażę Wam jeszcze szybko, co kupiłam i zaraz będę jechała właśnie po Aleksa.